Tak naprawdę pomysłem na te projekty bardziej były nasze potrzeby, tak, biznesowe i musieliśmy rozwiązać dość kluczowe, krytyczne problemy, które doskwierały naszej firmie, a przy okazji posłużyliśmy się dość nowymi rozwiązaniami zintegrowanymi, tak, które w efekcie dały <clears throat> bardzo korzystne, przyniosły efekty korzystne dla spółki, tak? <clears throat> Dzięki temu operacyjność naszych pracowników się dość dobrze zwiększyła, a jednocześnie faktycznie te rozwiązania, tak, były unikalne, tak, i bardzo śledziliśmy rynek IT na terenie tutaj Polski i <clears throat> trafiliśmy właśnie na te rozwiązania, które jeszcze nawet na rynku polskim, tutaj na naszym rynku lokalnym nie są znane, a jednak były bardzo efektywne, tak? Myślę, że firmy, które oferują tego typu rozwiązania, tak, będą dalej się rozwijać i za chwilę o nich będzie już głośno, tak? Mamy obecnie trzy projekty informatyczne, które się w tej chwili realizują. To są dość duże projekty, tak, informatyczne. Dodatkowo planujemy także rozwijać obecne rozwiązania, między innymi te, za które dzisiaj zostaliśmy nagrodzeni, tak. Te projekty informatyczne, które realizujemy, są związane między innymi z obszarem HR oraz z systemami billingowymi, tak, z naszą sprzedażą, a także taki innowacyjny projekt u nas związany z oceną pracowniczą, tak? I mam nadzieję, że i te projekty, tak jak te, za które dostaliśmy nagrodę, przysłużą się naszej spółce w operacyjnym działaniu efektywnym. Najważniejszym w IT, tak w naszej branży, jest to, aby rozwiązywać problemy biznesu, tak? Operacyjne problemy biznesu, które ograniczają efektywność działania spółki, tak? I myślę, że na pewno nasze projekty są na tyle innowacyjne, zwłaszcza ten związany z wspieraniem grup serwisowych naszej spółki, tak? Myślę, że dużo wodociągów, tak, będzie starało się te rozwiązania również wdrażać w swoich firmach.